Witam serdecznie, Kikowy Szlak, piąty sierpień dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj kilka słów o szóstym zmyśle, specjalnym zmyśle, który nazwałem sobie takim mianem adaptogeniczność, czyli adaptogeniczność, szósty zmysł, prawda? Kiedy poznajemy całą naukę o, no, o Taitan Noni, kiedy dowiadujemy się, jak noni działa, ale dowiadujemy się, że noni jest tak zwanym adaptogenem, jednym z najlepszych, właściwie generalnie najlepszym adaptogenem na świecie, a jedną z cech adaptogenu jest zdolność do szybkiego przystosowania się do zmiennych warunków środowiskowych, prawda? I to jest ta cecha adaptogenu. I teraz ale potrzebujemy jakby to, te właściwości noni przełożyć na nasz sposób działania, dlatego że żyjemy w świecie zmian. Mówi się, że jedyną stałą rzeczą w naszym świecie jest stała zmiana, prawda? Tak się przewrotnie mówi, ale jest to prawda. Żyjemy w świecie ogromnie dynamicznym, dynamiczne zmiany zachodzące na każdym kroku. I jedną z bardzo ważnych jakby rzeczy, jedną z bardzo ważnych spraw, z których sobie, które sobie potrzebujemy uświadomić, jest zdolność do przystosowywania się, bardzo szybkiego przystosowania się do tych zachodzących zmian. Każda zwłoka, każde wspominanie jakiejś tam przeszłości, prawda? Wracanie do czegoś, co już jest nieaktualne, jest tylko stratą czasu. Jest tylko stratą czasu, jest powielaniem gdzieś tam czegoś, co już nie działa, już nie funkcjonuje. Żyjemy naprawdę w bardzo dynamicznym świecie. W świecie ciągłych, ciągłych zmian. Ciągle się wszystko gdzieś tam wokół zmienia. Jeżeli wypracujemy w sobie taki szósty zmysł, taką zdolność do akceptacji, szybkiej akceptacji zmiany, bez jakiegoś ciągnięcia bagażu historii i wyliczania wszystkiego za i przeciw, bo to ogromnie ważne jest, prawda? Mówię o tych poważnych zmianach zachodzących, a gdzieś tam wokół nas. Jeżeli wypracujemy sobie tą szybką zdolność, tą, te, ten, ten szósty zmysł, jak mówię, tą adaptogeniczność, prawda, <laughs> życiową, wówczas naprawdę jesteśmy w stanie iść w wielkim tempie, jesteśmy w stanie naprawdę rozwijać się bardzo szybko. Tą cechę adaptogeniczności ma cała firma Taitan Noni. Zwróćmy uwagę na to, słuchajcie, to jest firma naprawdę nieprawdopodobna. W tym świecie, dynamicznym świecie, firma stale się rozwija, jest bardzo elastyczną firmą, stale dopasowuje się do wymogów tego świata, jest absolutnie w czołówce, absolutnie jest firmą adaptogeniczną, jeżeli można w ten sposób określić coś, co, co, co nie jest rośliną, coś, co, co nie jest jakąś taką substancją wpływającą tylko na zdrowie, ale, ale to jest to. I my potrzebujemy mieć w sobie wypracowany, czy pracować mocno nad tym szóstym zmysłem, jakim jest ten, ta, ta nasza adaptogeniczność do tego wszystkiego, co się wokół nas zmienia, czyli tej szybkiej akceptacji i wdrażania to w nasz sposób działania, w nasze metody działania. Mamy system. System jest kręgosłupem pewnym, prawda, <clears throat> jakimś szkicem, według niego postępujemy, ale wszystko wokół ulega stałym, ciągłym, właściwie stałym, ciągłym zmianom, <clears throat> zmianom, które <clears throat> które musimy, <clears throat> do których musimy szybciutko się przyzwyczajać. Jeżeli jesteśmy w stanie to wszystko szybko zaakceptować, wdrożyć do naszego życia, do naszej pracy, naprawdę mamy szansę na wielkie, wielkie, wielkie sukcesy. Świat jest dziś inny niż był wczoraj, przedwczoraj, dużo inny niż był rok temu, zupełnie inny niż był dziesięć lat temu, a czymś absolutnie innym jest niż był sto lat temu. Tak to wszystko po prostu dzisiaj wygląda. Tyle na dziś z Kikowej Trasy. Do zobaczenia. Hej!